trzynastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, mroźny poranek po burzy na szczycie Himalajów. Zespół włoskich wspinaczy ruszył w kierunku obozu, dwa nie spodziewając się niczego poza ciszą, po dwóch dniach nieudanych prób nawiązania łączności radiowej. Jednak gdy dotarli do zasypanego śniegiem namiotu, coś było nie tak. Materiał nie był rozdarty, a obóz pozostał nienaruszony. Wszystko wydawało się zbyt nietknięte. Otworzyli namiot. W środku leżała kobieta, jej kark był złamany. Obok niej partner Szerpa leżał, jakby spał, bez widocznych obrażeń. Brak śladów walki, upadku ani chaosu. Tylko złamany kark w namiocie, który powinien ją chronić. Gdy tylko wypowiedziano jej imię, góra przestała milczeć i zapełniły ją pytania bez odpowiedzi. To jest historia Szantal Modui, czarnej wdowy wspinaczki wysokogórskiej. Witamy w eXtreme, w surowym świecie wspinaczki wysokogórskiej. W latach dziewięćdziesiątych Szantal Modui była jedyną wyróżniającą się wspinaczką. Dzięki jaskrawym leginsom, ozdobionym kwiatami namiotom i pluszowej maskotce gęsi, wyglądała bardziej na celebrytkę niż wspinaczkę, choć ryzykowała życie na najniebezpieczniejszych górach świata. Już na początku trzydziestki zdobyła sześć z najniebezpieczniejszych szczytów świata bez użycia dodatkowego tlenu. Francuska wspinaczka, zdecydowanie kobieca, wniosła świeżość do sportu zdominowanego przez twardych mężczyzn. Magazyny takie jak Outside wychwalały ją jako wyrazistą nową twarz i podziwiały jej odważny styl. Jednak sława przyniosła też kontrowersje. Obok radosnych kolorów i okładek magazynów stała kobieta, której życie było o wiele dziwniejsze i bardziej skomplikowane, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Miała mroczny przydomek, który podążał za nią wszędzie, Czarna Wdowa. Aby poznać pochodzenie tego przydomka, trzeba wrócić do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Szantal próbowała zostać czwartą kobietą w historii, która zdobyła szczyt uznawany za najniebezpieczniejszy na świecie. K dwa. Pierwszego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Szantal tego dokonała. Udało jej się zdobyć szczyt K dwa bez użycia butli z tlenem, co samo w sobie jest ogromnym wyczynem. Jak można się spodziewać, była to dla niej niesamowicie dobra wiadomość. Świętowała swoje zwycięstwo, wbijając czekan na szczycie. Ale kiedy zeszła, sytuacja się pogorszyła. Na wysokości ponad osiem tysięcy metrów wzrok Szantal zaczął się pogarszać. Intensywne światło słoneczne, odbijające się od niekończącego się lodu i śniegu, tak bardzo poparzyło oczy Szantal, że szybko zaczęła tracić wzrok z powodu ślepoty śnieżnej. W kilka minut jej świat stał się zamazaną mgłą bieli i szarości, przez co wkrótce prawie nic nie widziała. Wysoko na jednej z najniebezpieczniejszych gór świata Szantal była uwięziona, nie mogąc bezpiecznie zejść i ryzykując śmiertelny upadek przy każdym ruchu. Poniżej byli dwaj amerykańscy wspinacze, Ed Viesturs i Scott Fischer. Byli w drodze na szczyt i sami mieli przejść do historii. Byli silni, doświadczeni i zdeterminowani. Ostrożnie wspinali się po zdradliwym zboczu, krok po kroku. Nagle zauważyli coś dziwnego nad sobą. Samotną postać potykającą się niezgrabnie, ledwo trzymającą się na nogach. Zdezorientowani i zaniepokojeni szybko podeszli bliżej. W ciągu kilku chwil serca im zamarły. Wiadomo było, że wspinacz ma kłopoty. Ed i Scott musieli podjąć decyzję, która mogła zmienić ich życie. Iść dalej i spełnić własne marzenia o zdobyciu szczytu K dwa, czy zaryzykować życie, próbując uratować nieznajomego, który wydawał się ledwo żywy. Bez wahania porzucili wspinaczkę i pobiegli w stronę walczącego o życie wspinacza. Kiedy w końcu do niej dotarli, zobaczyli, że Szantal trzęsie się, jest zdezorientowana i prawie nic nie widzi. Dwóch wspinaczy ostrożnie chwyciło ją pod ramiona i powoli prowadziło w dół góry, ryzykując wszystko przy każdym kroku. Jeden błąd mógł sprawić, że cała trójka spadłaby na śmierć z tysiąca stóp. Wysiłek był wyczerpujący i przerażający. Po długim schodzeniu po lodowych zboczach dotarli w końcu do bezpiecznego miejsca. Kiedy dotarli do obozu bazowego, Viesturs i Fischer byli całkowicie wyczerpani. Natychmiast padli w swoich namiotach. Uratowali życie Szantal, ale robiąc to poświęcili własną szansę na zdobycie K dwa. Niesamowite, prawda? Po powrocie do obozu bazowego po ratunku Szantal zrobiła coś, co zszokowało wszystkich obecnych. Tej nocy, gdy Viesturs i Fischer odpoczywali, przez obóz słychać było świętowanie. Szantal śmiała się i opowiadała innym wspinaczom o swoim sukcesie na szczycie. Dwaj mężczyźni, którzy zaryzykowali wszystko, siedzieli w milczeniu, wyczerpani i zapomniani, czekając, aż Szantal przyjdzie im podziękować lub chociaż ich zauważy. Ale nie przyszła. Krótka dygresja w tym pociągu chaosu. Dołącz do ekstremalnej społeczności, oglądaj ekskluzywne filmy, uzyskaj wcześniejszy dostęp do materiałów i bierz udział w głosowaniach dotyczących treści. Dołącz do nas na Patreonie. Szantal świętowała teraz z Rosjanami. Leżąc cicho w namiotach, słyszeliśmy ich okrzyki i zabawę. Scott i ja nie zostaliśmy zaproszeni na imprezę, napisał Ed Viesturs w swojej książce Bez skrótów na szczyt. Nie podziękowała im publicznie ani nie wydała oświadczenia o akcji ratunkowej. Wieść o jej milczeniu szybko się rozeszła. W zgranej społeczności wspinaczy szybko to zauważono i wkrótce zaczęły się szepty za jej plecami. Nie podważali jej umiejętności, ale charakter. Jak Szantal, mając takie doświadczenie, mogła być tak niewdzięczna wobec osób, które ryzykowały życie, by ją uratować? To właśnie po tym incydencie zaczęły krążyć szepty, nazywając ją Czarną Wdową, wspinaczką, która wykorzystywała innych dla własnego bezpieczeństwa, by potem ich porzucić. To był dopiero początek schematu, który miał towarzyszyć Szantal przez całą karierę.
Rok po zdobyciu K dwa Szantal znalazła się w trudnej sytuacji. Była zdesperowana, by kontynuować swoją ambitną karierę wspinaczkową. Ale był jeden poważny problem – pieniądze. Koszt uzyskania pozwoleń na wyprawy w Himalaje drastycznie wzrósł. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku pozwolenie wspinaczkowe na Shisha Pangmę kosztowało około trzy tysiące dolarów. Dziś to może nie wydawać się wiele, ale po uwzględnieniu inflacji to ponad sześć tysięcy sześćset dolarów w obecnej wartości. Tylko za samo pozwolenie. Pierwszego, chociaż technicznie była zawodową wspinaczką. Szantal wcale nie zarabiała dużo. Wtedy utrzymywała się, pracując na pół etatu w sklepie wspinaczkowym we Francji i szukając sponsorów, gdzie się dało. Ale nie mówimy tu o dużych pieniądzach. Jej dochody ledwo wystarczały na podstawowe potrzeby, nie mówiąc już o kosztach wypraw w Himalaje. Pamiętaj, że samo pozwolenie na Shisha Pangmę kosztowało wtedy około trzy tysiące dolarów. Dodaj do tego sprzęt, loty, jedzenie i wsparcie. A łatwo robi się z tego piętnaście tysięcy do dwudziestu tysięcy dolarów, czyli tyle, ile kosztuje nowy samochód, tylko po to, by spróbować wejść na szczyt. To było całkowicie poza zasięgiem dla kogoś takiego jak Szantal, która była bardziej znana niż dobrze opłacana. Więc kiedy nie było jej stać na pozwolenie, nie odwołała wspinaczki, po prostu i tak poszła. Z ledwo wystarczającymi zapasami Szantal potajemnie przekroczyła granicę Tybetu, by zdobyć dwa szczyty, Shisha Pangma i Choju, oba wysokie na dwadzieścia sześć tysięcy stóp. Pomimo braku pozwoleń i oficjalnego uznania, w zasadzie kłusowała na szczytach. A to było poważne wykroczenie. Tak poważne, że w razie złapania groziłby jej areszt i dożywotni zakaz wspinaczki w tym regionie. To było tym bardziej oburzające, że Szantal chciała zdobyć oba szczyty w krótkim czasie. A co najdziwniejsze, Szantal naprawdę tego dokonała. Z małym plecakiem i bez wsparcia Szantal wspinała się szybko i cicho, nie zostawiając śladów. Weszła na Shisha Pangmę i zdobyła szczyt osiem tysięcy dwadzieścia siedem metrów w rekordowym czasie. Następnie, zamiast zejść i po cichu uciec, zanim zostanie złapana, natychmiast wyruszyła na Cho Oyu, zdeterminowana, by zdobyć drugi nielegalny szczyt. W ciągu kilku dni zdobyła również szczyt Cho Oyu, stojąc całkowicie sama na wysokości osiem tysięcy sto osiemdziesiąt osiem metrów, ciężko oddychając w rzadkim, mroźnym powietrzu. Wieść o jej nieautoryzowanej wspinaczce wywołała mieszane reakcje w środowisku wspinaczkowym. Niektórzy byli pod wrażeniem jej odwagi i determinacji, inni byli mniej zachwyceni. Jej działania uznali za brak szacunku wobec gór i chroniących je krajów. Pierwszego znów przezwisko Czarna Wdowa zaczęło pojawiać się w rozmowach. Szeptano, że Szantal nie gra według zasad, że zawsze zrobi wszystko, by dotrzeć na szczyt, nawet jeśli inni muszą za to zapłacić. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Szantal była na Mount Everest. Tym razem jej celem było zdobycie szczytu bez użycia dodatkowego tlenu. To była jej czwarta próba zdobycia najwyższego szczytu. Jej poprzednie próby nie powiodły się z różnych powodów, a tym razem była zdeterminowana, by zdobyć szczyt. Ale ta wspinaczka na Mount Everest miała się stać jednym z najbardziej kontrowersyjnych wydarzeń w jej karierze. dziesiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Szantal znajdowała się wysoko na południowym wierzchołku Everestu, tuż pod szczytem, gdy jej ciało nagle odmówiło posłuszeństwa. Pamiętasz, że wspinała się bez dodatkowego tlenu tam, gdzie powietrze zawierało tylko ułamek tlenu, do którego była przyzwyczajona? Bez dodatkowego tlenu jej płuca były pozbawione powietrza, a umysł stał się niebezpiecznie zdezorientowany. Upadła na lodowate zbocze, prawie nieprzytomna i niezdolna do ruchu. Wspinacze, widząc ją leżącą, od razu wiedzieli, że jest bliska śmierci. Jednym z tych wspinaczy był Ed Viesturs, ten sam człowiek, który trzy lata wcześniej uratował życie Szantal na K dwa. Widząc jej osłabione ciało ponad osiem tysięcy pięćset metrów, był oszołomiony. Po raz kolejny Szantal była uwięziona wysoko na śmiertelnie niebezpiecznej górze. I po raz kolejny inni musieli ryzykować własne życie, by uratować jej. Co byś zrobił, gdybyś był na miejscu Eda? Oto wspinaczka, która nigdy ci nie podziękowała za to, że ryzykowałeś życie, by ją uratować trzy lata temu, a potem świętowała swoje wejście na szczyt, podczas gdy ty siedziałeś, wyczerpany w swoim namiocie, porzucając własne marzenia dla niej. Czy ponownie ryzykowałbyś życie dla osoby bez wdzięczności? A może potraktowałbyś to jako karmę i dalej wspinał się po swojemu? Bez chwili do stracenia, Ed i kilku innych natychmiast przystąpili do działania. Pokonując silne wiatry i rozrzedzone powietrze, dotarli do Szantal, którą zastali nieprzytomną. Ciężko pracowali, żeby ją ocucić i jakimś cudem udało im się przywrócić jej oddech. Następnie powoli i ostrożnie sprowadzili ją bezpiecznie w dół niebezpiecznych stoków Everestu. Po raz drugi Ed Viesturs znalazł się w sytuacji, w której musiał ostrożnie prowadzić ledwo żywą Szantal Modui w dół jednej z najniebezpieczniejszych gór świata, ryzykując własnym życiem na każdym kroku. Po dotarciu do bezpiecznego miejsca część wspinaczy zaczęła kwestionować decyzję Szantal. Dlaczego wielokrotnie narażała siebie i innych na tak niebezpieczne sytuacje? Czy to był pech, czy zamierzone poleganie na akcjach ratunkowych? Nawet po drugim niemal śmiertelnym wypadku Szantal nie zwolniła ani nie zmieniła podejścia. Wciąż się wspinała, wybierała najniebezpieczniejsze góry, i wszędzie budziła kontrowersje. A na wiosnę tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, zaledwie rok po niemal katastrofie na Everestie, Szantal ponownie znalazła się w centrum kolejnej burzy. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Szantal wróciła w Himalaje, by wspiąć się na Lhotse, czwarty najwyższy szczyt świata. Jak można się było spodziewać, Szantal planowała zdobyć szczyt na wysokości osiem tysięcy pięćset szesnaście metrów całkowicie samotnie, bez szerpów, bez partnerów i ponownie bez dodatkowego tlenu. Gdyby jej się udało, Szantal byłaby pierwszą kobietą, która samotnie zdobyła Lhotse bez tlenu. To byłoby rekordowe osiągnięcie, które na zawsze uciszyłoby jej krytyków. dziesiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Szantal ogłosiła sukces. Twierdziła, że samotnie zdobyła szczyt Lhotse, czego nie dokonała żadna inna kobieta. To powinien być jej największy moment triumf, który rozwiałby wszelkie wątpliwości co do jej umiejętności wspinaczkowych. Ale niemal natychmiast ludzie zaczęli zadawać pytania. Kiedy Szantal wróciła do obozu bazowego, inni wspinacze od razu zauważyli dziwne szczegóły w jej opowieści. Nikt tak naprawdę nie widział, jak dotarła na szczyt, a ona nie zrobiła żadnych zdjęć ze szczytu, co wspinacze prawie zawsze robili jako dowód. Pierwszego był jeszcze jeden problem. Ed Viesturs, wspinacz, który dwukrotnie uratował jej życie, również był wtedy na Lhotse. Wspinał się za nią i później twierdził, że z jego perspektywy Szantal nigdy nie dotarła na szczyt. W swoim raporcie dla Elizabeth Hawley, legendarnej kronikarki Himalajów, Ed twierdził, że obserwował Szantal z dołu, gdy wspinała się stromym żlebem tuż pod szczytem. Ale zamiast kontynuować wspinaczkę aż na sam szczyt, podobno zawróciła i zeszła w dół, nigdy nie docierając do grani szczytowej. W swoich słowach do Hawley jasno stwierdził, że ona nie dotarła na szczyt. To do niej niepodobne, żeby się wycofała. Ed miał z nią dwa incydenty, w których prawie zginęła. Może było ich więcej. Raport Eda natychmiast wywołał zamieszanie i podejrzenia. Czy Szantal naprawdę skłamała, że dotarła na szczyt? A może Ed się mylił? Być może zaślepiony goryczą lub uprzedzeniem wobec niej? Nie było dowodów, ale Szantal upierała się, że zdobyła szczyt. Trwała przy swojej wersji, a ostatecznie, ponieważ nie było twardych dowodów na to, że nie dotarła na szczyt, Elżbieta Hawley zdecydowała się uznać wejście za udane w swoich zapisach. To oznaczało, że Szantal oficjalnie została pierwszą kobietą, która zdobyła Lhotse bez dodatkowego tlenu. Do tego czasu Szantal stała się jedną z najbardziej podziwianych i kontrowersyjnych postaci w historii wspinaczki. Ale nic nie mogło przygotować świata wspinaczkowego na kolejny rozdział, który wkrótce miał się rozegrać, ponieważ Szantal miała wrócić w Himalaje po raz ostatni, a to, co wydarzyło się później, stało się jedną z najdziwniejszych tajemnic w historii alpinizmu. Na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku Szantal szykowała się do kolejnego sukcesu. Po zdobyciu sześciu szczytów powyżej dwudziestu sześciu tysięcy stóp była blisko celu, Zostać pierwszą kobietą, która zdobędzie wszystkie czternaście najwyższych gór świata. Jej następnym celem był Dhaulagiri, siódmy najwyższy szczyt świata. Przydomek Czarna Wdowa jest już znany w całej społeczności wspinaczkowej. Mówiono, że Szantal wykorzystywała mężczyzn dla wsparcia lub bezpieczeństwa w górach, po czym ich porzucała. Mimo kontrowersji Szantal pozostała pogodna jak zawsze. W kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego Szantal przybyła do bazy pod Dhaulagiri z partnerem szerpą Aungiem Chiringiem. Szantal w odróżnieniu od wielu wspinaczy współpracujących z różnymi szerpami stworzyła silne partnerstwo z Aungiem Chiringiem. Był z nią na kilku udanych wspinaczkach i ufał jej osądowi. W bazie Szantal Modui w niczym nie przypominała złowieszczego przezwiska, które za nią podążało. Była figlarna, pełna śmiechu i miała niemal dziecięce ciepło, które przyciągało ludzi. Jej namiot był słynnie udekorowany jaskrawymi kolorami, a pluszowa gęś nigdy nie była daleko od jej boku. Była znana z gotowania dla wspinaczy, dzielenia się francuskimi słodyczami i witania ludzi pocałunkami w oba policzki, jakby organizowała przyjęcie, a nie szykowała się do niebezpiecznej wspinaczki. Szerpowie często opisywali ją jako osobę hojną, pełną szacunku i pogodną. Kogoś, kto emanował optymizmem nawet wtedy, gdy pogoda stawała się okrutna lub wyprawa szła nie po myśli. Na górze w tym sezonie był także znajomy Ed Viesturs. Tak, ten sam Ed, amerykański wspinacz, który dwukrotnie ratował Szantal i który podważał jej zdobycie szczytu Lhotse. Ich drogi wielokrotnie się krzyżowały przez lata, tworząc dziwną więź między dwoma bardzo różnymi wspinaczami. Przypadek czy przeznaczenie? Ed znów był obecny w kluczowym momencie historii Szantal. Wraz z początkiem maja pogoda na Dhaulagiri stawała się coraz mniej przewidywalna. Nagłe burze przetaczały się przez górę, zostawiając metry świeżego śniegu i szybko znikały. Podczas jednego z krótkich okien pogodowych, jedenastego maja Szantal i Ang Shiring wyruszyli naprzód i założyli obóz na wysokości Okaj. dwadzieścia jeden tysięcy stóp. Ich plan był prosty. Czekać w obozie na kolejne dobre okno pogodowe, a potem ruszyć na szczyt. Przekazali przez radio do bazy, że rozbili namiot i czekają na poprawę warunków. Ich głosy brzmiały silnie i pewnie. Nikt nie mógł wiedzieć, że to będzie ostatni raz, kiedy ktoś ich usłyszy. Tej nocy nadeszła kolejna burza, która była znacznie silniejsza niż przewidywano. Gęsty śnieg i silny wiatr przez wiele godzin smagały górne stoki Dhaulagiri. Gdy rano wezwania radiowe do obozu dwa pozostały bez odpowiedzi, wspinacze w obozie bazowym zaczęli się niepokoić, choć jeszcze niepoważnie. Baterie w radiu się wyczerpują, a czasem wspinacze śpią dłużej po burzliwej nocy. Ale z upływem godzin, bez żadnego kontaktu, niepokój przerodził się w obawę. Do rana trzynastego maja nadal nie było wieści od Szantal i Anga Shiringa, więc rozpoczęto akcję ratunkową. Grupa włoskich wspinaczy, którzy byli dobrze zaaklimatyzowani, zgłosiła się na ochotnika, by wspiąć się i sprawdzić, co się z nimi dzieje.
W mroźny majowy poranek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku włoscy wspinacze ruszyli w rozrzedzone powietrze i zimno, zmierzając do obozu. Wspinając się na Dhaulagiri, zobaczyli jej namiot i odkryli ostatni rozdział kontrowersyjnej historii Szantal. Tam, leżąca na ziemi z wyraźnie złamanym karkiem, była Szantal, a obok niej jej partner Szerpa. To był niespodziewany koniec tak barwnej osoby. Wiadomość o śmierci Szantal szybko rozeszła się po świecie wspinaczkowym i natychmiast pojawiły się pytania. Po pierwsze, Ang Chiring nie miał takich obrażeń ani widocznych uszkodzeń ciała. Wyglądało to tak, jakby po prostu zasnął i już się nie obudził. Poza tym sam namiot był w dużej mierze nienaruszony. Nie był nawet poważnie uszkodzony, jak można by się spodziewać, gdyby zostali uderzeni przez coś na tyle silnego, by złamać jej kark. Na przykład spadające skały lub trzęsienie ziemi. Ed Wister zasugerował coś zupełnie innego – zatrucie tlenkiem węgla. Mimo zagrożenia, wspinacze czasem korzystają z kuchenek turystycznych w szczelnych namiotach, gdy pilnie potrzebują ciepła, choć opary mogą cicho zabić. To podstawowy, ale śmiertelny błąd, czasami popełniany przez wyczerpanych wspinaczy na dużych wysokościach. Przyjaciele Szantal byli oburzeni tymi sugestiami. Bliski przyjaciel Fryderyk Delrue, który osobiście sprowadził ciało Szantal, twierdził, że jedyną przyczyną była niespodziewana lawina. Stanowczo odrzuciła sugestię, że Szantal była nieostrożna lub niedbała, podkreślając, że po osiemnastu latach wypraw zawsze promowała bezpieczeństwo w śniegu i nigdy nie używała kuchenki w szczelnie zamkniętym namiocie. A także teoria Eda nie potrafiła wyjaśnić złamania karku Szantal. W liście, w którym broniła swojej przyjaciółki Delrue, napisała: Szantal uczestniczyła w osiemnastu wyprawach, brała udział w setkach znanych wejść na świecie i wspina się od osiemnastu lat. Czy myślisz, że można wracać osiemnaście razy z rzędu na najwyższe wysokości i brać udział w tylu najbardziej wymagających pionowych wyprawach, wspinając się lekkomyślnie? Czy myślisz, że Szantal i Chiring, tak doświadczeni jak byli, nie wiedzieli, że trzeba zrzucić nadmiar śniegu z namiotu i że nie gotuje się w środku? To jest jedna z pierwszych rzeczy, których nauczyła mnie Szantal. Wspinaczkowi przyjaciele potwierdzą, że Szantal była optymistyczna, pełna przygód, silna i zdeterminowana, a jej najważniejszą cechą była ostrożność. Góry są niebezpieczne i silniejsze od nas wszystkich. To powinno być jasne. Szantal straciła życie, podążając za swoją pasją do dużych wysokości. Nie popełniła błędu, ale nawet gdyby tak było, są ważniejsze rzeczy, o których należy pamiętać. Kiedy francuskie władze przeprowadziły sekcję zwłok we Francji, potwierdziły, że Szantal miała złamany kark, ale nie mogły jednoznacznie stwierdzić, co to spowodowało. Główna teoria zakłada, że w nocy na ich namiot zeszła lokalna lawina. Ta mikrolawina albo być może spadający blok lodu była wystarczająco silna, by uderzyć dokładnie tam, gdzie spała Szantal, łamiąc jej kark natychmiast, a jednocześnie w jakiś sposób całkowicie omijając Chiringa. Sam namiot nie został zniszczony, ponieważ uderzenie było tak precyzyjne i skoncentrowane. Wielu wspinaczy miało trudności z akceptacją tego wyjaśnienia, lecz wobec braku lepszego, taka wersja została powszechnie przyjęta. Szantal Modui, jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci w świecie wspinaczki, odeszła w równie kontrowersyjny sposób. Jej śmierć była równie zagadkowa jak jej życie. Jak myślisz, co naprawdę się wydarzyło? Daj znać w komentarzach. Chcesz wesprzeć kanał? Dołącz, aby uzyskać ekskluzywne korzyści. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bądź odważny i żyj śmiało.